Martwisz się chorobami swojego dziecka? Porozmawiajmy o tym prostym językiem, po godzinach przy kawie. Poplotkujmy na zdrowie. Kawa z Aptemamą.
Cześć, witam Cię serdecznie w nowej serii na moim kanale i będzie to seria, która się będzie nazywała Poplotkujmy na zdrowie, czyli kawa z Aptemamą. Także serdecznie zapraszam, abyście zrobili sobie również kawkę i rozsiedli się razem ze mną i porozmawiamy sobie dzisiaj na tematy zdrowotne. Ja nazywam się Weronika, jestem technikiem farmaceutycznym i kosmetologiem. Od dłuższego czasu prowadzę już social media, zarówno TikToka, jak i Instagrama, także również Wam tam zapraszam. Filmy na TikToku czy rolki na Instagramie mają tylko 90 sekund, także tam temat można podać tylko i wyłącznie w pigułce, najważniejsze punkty, a tutaj będziemy sobie rozmawiać tak na luzie, bez scenariusza, na różne tematy. Każdy odcinek planuję, aby był poświęcony jakiemuś innemu Waszemu pytaniu. Pytania będę zbierała na story na Instagramie, ale również czasami dostaję od Was w wiadomościach prywatnych, czasami piszecie do mnie wiadomości mailowe, także tutaj będę odpowiadała właśnie tak szerzej na różne pytania, które się w międzyczasie pojawią. Mam nadzieję, że uda mi się wrzucać takie odcinki mniej więcej raz na tydzień i dzisiaj postanowiłam jako pierwsze pytanie, na które odpowiem, wziąć pytanie, które pojawia się zdecydowanie w ostatnim czasie najczęściej, czyli czy dziecko z katarem może pójść do żłobka. Trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że katar właśnie nie jest uznawany jako choroba, tylko jest to objaw i jest to nasz mechanizm obronny. Nasz organizm wytwarza katar, aby wyłapywać lepiej, skuteczniej wirusy i bakterie. Więc w momencie, kiedy dziecko wytwarza katar, to ono tylko i wyłącznie się broni. Ono nie jest chore. Także ono po prostu próbuje wytworzyć taką barierę, która będzie chroniła je przed tym właśnie zewnętrznym środowiskiem. Ten właśnie katar, który jest gęsty, lepki, będzie wyłapywał te wirusy i bakterie. Wiadomo, że w naszym nosie znajdują się oczywiście włoski i też jest to filtrowane. Następnym naszym miejscem, które filtruje bakterie i wirusy, żeby one nie przenikały w głąb organizmu, są migdałki. Dzieci, które oddychają otwartą buzią, niestety często mają potem problem z przerostem, dlatego że właśnie migdałek łapie te wszystkie wirusy i bakterie, tu je kumuluje i one niestety przerastają, ponieważ są zbytnio eksploatowane. I one muszą pracować dużo silniej niż właśnie u dzieci, które oddychają przez zamkniętą buzię. Ale to jest znowu oczywiście dygresja. Wracając do kataru. Katar ma chronić dziecko, aby ta choroba nie rozwinęła się poważniej. Także katar żłobkowy jest czymś absolutnie normalnym, ponieważ to jest ta właśnie ten mechanizm obronny, po który sięga dziecko, aby najlepiej chronić się przed wnikaniem wirusów i bakterii do jego organizmu, ponieważ ze wszystkich stron spotyka właśnie tego typu zagrożenie dla organizmu i fantastycznie, że nasz organizm sam sobie radzi i sięga po to, co najskuteczniejsze. Także jeżeli będziemy dziecko z katarem zatrzymywać w domu, to będzie to też sygnał dla organizmu, że jego działania są niewystarczające i być może będzie wtedy sięgać po inne środki i zniechęci się i nie będzie dawać tego kataru, albo rzeczywiście katar będzie od razu sygnałem dla niego, że coś się dzieje bardzo nie tak i ta odporność będzie jeszcze bardziej eksploatowana, bo on będzie jeszcze bardziej wytężał swoje siły, żeby chronić. Także katar nie jest w żaden sposób objawem niepokojącym, jeżeli dołącza się do tego kaszel, jeżeli dołącza się do tego kaszel zwłaszcza mokry, no to wtedy już rzeczywiście jest to sygnał, że coś tam sobie organizm nie radzi, ale sam katar w ogóle nas nie martwi i nie przeraża. Jeżeli dziecko nasze zaczyna mieć katar, to jest to sygnał, że warto byłoby popracować nad jego odpornością, warto byłoby ten organizm wzmocnić. Ważne by było dla tego organizmu dziecka również to, żeby na przykład pamiętać o tym, żeby włączyć oczyszczacz częściej w pokoju, czy jeżeli widzimy, że ten katar jest gęsty, to rzeczywiście, żeby rozrzedzić go na przykład wodą morską. Takie sytuacje jak najbardziej są dopuszczalne, ale zatrzymywanie dziecka w domu nie jest dobrym sygnałem. Więc jeżeli widzimy dziecko w żłobku, które, czy w przedszkolu, które jest zakatarzone, naprawdę nie patrzymy wilkiem na taką mamę, ponieważ dzieci potrafią być zakatarzone absolutnie cały rok. Jeżeli Wasze dziecko zaczyna kaszleć, jeżeli Wasze dziecko oczywiście ma złe samopoczucie, nie wysypia się, bo w nocy ten katar jest gęsty, jeżeli oczywiście pojawia się stan podgorączkowy, to jest to sygnał, że rzeczywiście warto zatrzymać dzieciaczka w domu. Ale jeżeli dziecko czuje się całkowicie dobrze, jeżeli dziecko ma kupę energii, jeżeli dziecko jakby w żaden sposób mu nie przeszkadza, po prostu przeciera nos, leci dalej, to naprawdę nie ma sensu zatrzymywać. Każda choroba, każda infekcja i każdy taki właśnie katar jest takim elementem treningu układu odpornościowego. Jeżeli będziemy dziecko trzymać pod kloszem, nie będzie ono miało żadnego kontaktu z wirusami, bakteriami, to niestety ten etap przejdzie na późniejszy czas, czyli dziecko zacznie chorować w szkole, kiedy zacznie się stykać z tymi chorobami, a wtedy już nie będziecie mogli tak zwalniać często dziecka, bo będzie miało zaległości w nauce. Także dużo lepiej ten okres przechorować wtedy, kiedy zostało to przez naturę zaplanowane. No właśnie tak jest to w naszym układzie odpornościowym zanotowane, że do 6 roku życia ten trening powinien się naszego organizmu odbyć. Pamiętajcie o tym, że jeżeli dziecko ma katar, również nie jest to sygnał, że musimy z dzieckiem siedzieć w domu. Zimne powietrze, bo mówię głównie tutaj o tym sezonie takim od września do marca, kiedy te katary lubią się ciągnąć i nie kończyć.
to w tym czasie na dworze jest zimno. W momencie, kiedy jest zimno, śluzówka w nosie się obkurcza, więc nos nie jest tak bardzo zapchany, dziecku się swobodniej oddycha. Także to jest następny element, o którym musimy pamiętać, że trzymanie dziecka w domu, a już zwłaszcza pod pierzyną, nie ma absolutnie żadnego sensu. Także to jest taka sprawa, która według mnie powinna zostać wyjaśniona i powinna zostać znormalizowana, ponieważ bardzo często właśnie słyszę, nawet trendy na TikToku bardzo często o tym mówią, że właśnie nie są mile widziane mamy, które puszczają swoje zakatarzone dziecko do przedszkola. Zakatarzone dziecko nie jest niczym złym. Jeżeli dziecko ma gorączkę, jeżeli dziecko ma kaszel, to już tak, ponieważ wtedy oznacza, że już mogły dostać się do tego organizmu bakterie, a bakteriami no niestety już trzeba się zająć u lekarza, a nie puszczać dziecko w świat, żeby ono roznosiło to jeszcze bardziej. Także tutaj pamiętajcie o tym, że nie ma sensu poddawać się właśnie takim złym spojrzeniom z zewnątrz, jeżeli wasze dziecko ma katar, ponieważ żaden lekarz nie wypisze L4 rodzicowi na katar dziecka i jest to właśnie tym uzasadnione, że nie ma uzasadnienia wystawiania L4 na dziecko w momencie, kiedy właśnie to dziecko ma tylko i wyłącznie katar, ponieważ katar nie jest chorobą samą w sobie, jest tylko objawem mechanizmu obronnego. Także tutaj mam nadzieję, że to dosyć jasno Wam wytłumaczyłam. Co robić w takim razie, jeżeli Wasze dziecko ma taki przewlekły, długo ciągnący się katar? Po pierwsze, jeżeli to jest tylko katar, jest to taki wodnisty, czasem po prostu troszeczkę się zagęszcza, potem chwilę, parę dni przerwy, potem znowu się pojawia. Tylko i wyłącznie pracujemy nad takim budowaniem na co dzień odporności. O odporności na pewno też będziemy robić sobie w przyszłości odcinki, jak ją budować. Oczywiście wszystko też znajdziecie w kursach na mojej stronie, więc serdecznie zachęcam www.aptemama.pl. Tam właśnie w zakładce sklep macie przeróżne kursy, między innymi właśnie o budowaniu odporności czy reagowaniu na katar. Ale jeżeli mówimy dzisiaj konkretnie o tylko i wyłącznie tym katarze żłobkowym, no to tak jak mówię, sytuacja taka, że katar jest wodnisty, potem się robi gęsty, potem mija, jest całkowicie normalna. Nawet jeżeli jest to ciągnąca się w kółko, 2-3 dni przerwy i znowu ten katar się pojawia, to niczym się nie martwimy. Jest to sytuacja absolutnie normalna, naturalna i jedyne, co powinniśmy pamiętać, to o nawilżaniu śluzówek, czyli dbamy o to, żeby nasze dziecko dużo piło, dbamy o to, żeby na przykład był oczyszczacz puszczony w pokoju, jeżeli mamy suche powietrze, mamy mocno nakręcone kaloryfery, bo lubimy ciepełko, każdy z nas jest inny, każdy lubi inną temperaturę, także tutaj się nie czepiam, choć oczywiście temperatura niższa będzie znacznie, znacznie korzystniejsza dla naszych organizmów.
To wtedy pamiętamy również o nawilżaniu tego powietrza właśnie na przykład za pomocą nawilżacza powietrza. Możemy oczywiście, jeżeli dziecko ma gęsty katar, wspomóc je inhalacjami takimi rozrzedzającymi wydzielinę. Możemy ten katar odciągać, jeżeli maluch ma problem właśnie z tym, że ten katar po prostu spływa. Pamiętamy o tym, żeby zabezpieczać gardło, żeby to gardło nie było przy tym takim, jeżeli widzimy, że właśnie katar nie idzie przodem, tylko idzie tyłem, spływa po ściankach gardła, no to wtedy też pamiętamy o tym, żeby to gardło nawilżać i zabezpieczać. I tak naprawdę jest to wszystko. Jeżeli u dziecka każda infekcja, każdy katar kończy się niestety tym, że zaczyna pojawiać się gorączka, że dziecko zaczyna chrapać, że dziecko zaczyna niespokojnie spać, ma bezdechy i za każdym razem kończy się to antybiotykiem, to oczywiście jest to sygnał, że musimy się udać do laryngologa i sprawdzić jego migdałek, bo być może ten migdałek jest przerośnięty. Także no tutaj jest taka sprawa, że katar powinien być sygnałem dla rodzica. Jeżeli dziecko reaguje na to, że styka się ze światem zewnętrznym i kończy się takie spotkanie za każdym razem antybiotykiem, oznacza, że coś w organizmie naszego dziecka nie funkcjonuje. Czyli nie mamy pretensji do innych rodziców o to, że przyprowadzili dziecko z katarem i zarazili naszego malucha, ponieważ nasz maluch również może katar normalnie przechorować i tak właśnie to powinno wyglądać. A jeżeli nasze dziecko reaguje w sposób niepokojący, to musimy szukać jakichś rozwiązań i szukać pomocy u lekarza. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był taki luźny, zachęcił Was do obejrzenia następnych odcinków na moim kanale. Myślę, że będziemy sobie tutaj właśnie luźno rozmawiać na różne tematy, o które będziecie chcieli, na które będziecie chcieli. Zachęcam oczywiście do pisania komentarzy. Zachęcam do pisania komentarzy na temat tego, co dzisiaj powiedziałam, ponieważ jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie. Czy boicie się zakatarzonych dzieci w grupie przedszkolnej, żłobkowej? Ja się zupełnie takich dzieci nie boję i tak jak mówię, katar sam w sobie mnie nie przeraża, ale jeżeli słyszę, że dziecko już zaczyna mokro kaszleć, no to już w mojej głowie zaczyna się zapalać ta czerwona lampka, która mówi tutaj unikamy kontaktu, ponieważ tu już być może gdzieś tam się jakieś bakterie zaczynają rozwijać u tego malucha. Także mam nadzieję, że teraz sytuacja jest dla Was jasna. Napiszcie w komentarzu, jakie jest Wasze zdanie na ten temat, czy puszczacie swoje dzieci raczej do żłobka, przedszkola zawsze, nawet jeżeli mają katar, czy zatrzymujecie przy pierwszym kichnięciu w domu.
No bo jestem ciekawa, jakie jest teraz nastawienie społeczeństwa. Wydaje mi się, że zaczyna być puszczanie dzieci z katarem do placówek normalizowane. Nawet u mnie właśnie w moim żłobku, do którego chodzi moja córka, nie są odsyłane dzieci z katarem do domu, co ja odbieram na ogromny, gigantyczny plus. Jest to już takie to nowoczesne podejście, takie jak prezentują też lekarze tej nowej generacji, że tak powiem. I jestem ciekawa, jak jest u Was, czy boicie się kataru, czy Was przeraża. Jeszcze raz zapraszam serdecznie na stronę z moimi kursami. Tam również jest kurs pod tytułem Katar bez tajemnic i tam mamy wszystko na temat wód morskich wytłumaczone, inhalacji, których można użyć, kiedy, w jakim przypadku, jakie są właśnie czerwone flagi, które powinny nas skłonić do odwiedzenia lekarza, jakie mogą być przyczyny kataru, kiedy włączyć ewentualnie leki przeciwalergiczne, co świadczy o tym, że to może być alergia. Pamiętajcie o tym, że sezon jesienny jest sezonem, kiedy zaczynają pylić grzyby i również te grzyby nasze domowe. Także grzyby, które mamy w łazience, również niestety w tym momencie dają bardzo mocno we znaki osobom, które mają alergię. I to też trzeba wziąć pod uwagę, że bardzo często nasze dziecko dlatego ma katar, że po prostu ma alergię, a nie dlatego, że się zaraziło i dopadł jakiś wirus. Także mam nadzieję, że plotki na zdrowie Wam się podobały. Widzimy się w następnym odcinku. Zasubskrybujcie koniecznie ten kanał, żeby Wam nie umknęły kolejne ploteczki o zdrowiu. A ja serdecznie Was pozdrawiam, żegnam się i wszystkiego dobrego.